Nie tak dawno zakończyła się przebudowa muszli koncertowej w centrum Kowar. Koszt inwestycji wyniósł około pięćset tysięcy złotych, z czego trzysta tysięcy stanowiła dotacja unijna.
Muszla koncertowa, która została przez nas wybudowana, jest to muszla z przeznaczeniem dla mieszkańców Kowar, ale też i na wypożyczenie dla różnych zespołów muzycznych, które będą chciały na, na niej występować. Ale również ze względu na to, że co roku organizujemy zjazd Świętych Mikołajów i chcieliśmy mieć miejsce, w którym te prezentacje będą fajnie wykonywane.
Od kilku tygodni wszystkich kowarskich sportowców, ale nie tylko, cieszy nowa bieżnia na stadionie miejskim w Kowarach.
Bieżnia, która z całym zabezpieczeniem kosztowała ponad dwa i pół miliona, z tym, że było to duże wspomożenie z Unii Europejskiej, bo osiemdziesiąt pięć procent dostaliśmy w formie dotacji. Przedsięwzięcie, które zostało zrealizowane przy pomocy klubu Olimpia Kowary, które tak naprawdę całość firmowało.
Od początku praktycznie naszej kadencji nastawialiśmy się na to, żeby stadion był otwarty dla wszystkich mieszkańców, dla większej grupy ludzi, ludzi nie tylko związanych z piłką, dlatego też wiemy, że teraz będą korzystać szkoły z tej, z tej bieżni. Niedługo stadion już będzie ogólnodostępny dla wszystkich. Na dzień dzisiejszy jest to wtorek i czwartek w trakcie treningów seniorów między godziną osiemnastą a dwudziestą.
W realizacji jest rewitalizacja popularnej Kowarskiej Wyspy. Już niebawem to miejsce ma się stać kolejną atrakcją naszego regionu. Nie jest to inwestycja miasta, a osoby prywatnej, która na majątku gminy chce stworzyć ciekawe miejsce do wypoczynku i rekreacji.
Powstają tam domki na drzewie, powstają tam pomosty, za chwilę będzie, już jest tworzona plaża, plaża chyba jedna z największych tutaj w okolicy, a oprócz tego jeszcze będą kajaki, będą rowery wodne. W następnym roku będzie można jeździć nad oczkiem wodnym na linach.
I jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, Kowarska Wyspa zostanie otwarta jeszcze w tym roku.